Dobra, siemanko widzowie, jest koło godziny 5 już. Wcześniej niestety mi się urwał początek, więc chciałbym was ponownie przywitać. Dzisiaj będę pokazywać, jak mniej więcej wygląda mój poranek do mniej więcej środka dnia i co mniej więcej robię w trakcie dnia, jeżeli jesteście ciekawi, więc zapraszam, takiego luźnego vloga kręcimy i później będzie oczywiście więcej atrakcji, w następnych vlogach będzie więcej atrakcji i będę chciał was zaprosić do oglądania i do wzięcia udziału w konkursie halloweenowym, ponieważ zorganizowałem konkurs z słodyczami NIM 2, ponieważ zbliża się Halloween, 30 października jest, dzisiaj jest akurat chyba 11 czy 12, jest Halloween, obchodzimy i z tej okazji oto zrobiłem tak, że trzy osoby będą mogły wygrać paczkę słodyczy od NIM 2. Po pierwsze, pierwsza osoba będzie osoba, która będzie z Instagrama wybierana, druga będzie z TikToka, a trzecią wy wybierzecie. Oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba będzie wziąć i tak, zaobserwować mnie na TikToku, Instagramie i stąd będą wybrane dwie osoby, a trzecia będzie zrobiona tak, że będzie trzeba zrobić zdjęcie halloweenowe i wy sami wybierzecie spośród wszystkich zdjęć wygraną osobę. Więc zapraszam was do oglądania Więc zapraszam was wszystkich do oglądania. Jeśli ogólnie chcecie więcej takich konkursów organizowanych przeze mnie, to oczywiście zasubskrybujcie kanał na YouTubie, bo czym ja szybciej zdobędę monetyzację, tym wasze nagrody będą większe i to mniej więcej od was zależy, co będzie do wygrania i co ile będą konkursy. Ja będę się starać przynajmniej raz w miesiącu zrobić jakiegoś giveawaya, więc będę was o wszystkim informował na bieżąco na moim Instagramie. Tutaj się zaraz pokaże nazwa, tutaj będzie Instagram, tu będzie TikTok. Biegam już około 35 minut. Zrobiłem prawie 5 km już jest. Zaraz tutaj screenshot gdzieś wleci, będzie tu, albo jak skończę mówić, go wrzucę. Sytuacja wygląda aktualnie tak, że trzeba się nawadniać podczas biegania, więc teraz jest chwilutka przerwa na porozciąganie się, na picie, żeby kontuzji nie było, wiadomo. Wszystko robimy z głową, nie że wszystko naraz, lecimy na siłę, tylko pamiętajcie, nawadniamy się, wszystko normalnie, bez żadnych problemów, żeby nie było. Uff, Jestem właśnie na mostku sobie. Zaraz wam wrzucę, bo jest szczerze przepięknie. Jest godzina 5:42, czyli że 38 minut biegnę, około 5 km. Czas nie jest zadowalający, ale wiadomo, trzeba to wszystko robić z głową, nie wszystko naraz. Kurde, światła nie ma za dobrego, więc nie będę przedłużać. Pamiętajcie, pijcie wodę, woda wspomaga regenerację, trzeba nawadniać, trzeba płyny nadrobić i rozciągnąć się. Pamiętajcie, bez kontuzji robimy to wszystko, ciepło się ubrać, żeby się na koniec nie przeziębić. Jak wracacie do domu, pamiętajcie, kąpiel cieplutka i co ja wam jeszcze więcej mogę doradzić. Wszystko róbcie, spełniajcie marzenia, pamiętajcie o tym. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że przebiegłem około 6 km. No i wracam do domu, szybko się przebrać, ponieważ mam na sobie koszulkę na długi rękaw, na krótki rękaw, która nie przepuszcza powietrza, i bluzę, i dresiwo. Więc ja teraz lecę do domu się ogarnąć. Dla mnie to będzie około 40 minut, 50, dla was to jest chwila jak zawsze. Więc się widzimy później, razem pójdziemy do sklepu, coś wybierzemy, jakieś śniadanko i będziemy dalej kontynuowali vloczka, więc lecimy dalej. I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Siemanko, jest godzina koło 5 i co robimy? Oczywiście ja już sobie wcześniej zacząłem film. Teraz urwało mi się, jak teraz zobaczyłem, to mi się materiał urwał. Więc jest koło godziny już 6 mniej więcej. Jestem po bieganiu akurat i chciałbym rozpocząć. Ach. Siemanko widzowie, trochę się przespaliśmy i poszliśmy sobie do galerii coś zjeść. To kupiłem sobie jogurcik, kanapeczkę w maku. Jest koło godziny 15, 16 i co ja mam więcej powiedzieć? Bo Jezu. Chyba vlog dochodzi końca. Później jeszcze wrzucę link do zbiórki charytatywnej, koszuleczki Łukasza Demona i zapraszam was do brania udziału. Wszystkie pieniądze, które zbierzemy, polecą na pieski.